Cześć! Często pytacie nas o domowe sposoby pielęgnacji, regeneracji włosów, przynosicie jakieś smaczki zaczerpnięte z internetu. Postanowiliśmy przetestować dla Was parę takich sposobów. Dzisiaj będziemy laminować włosy żelatyną oraz siemieniem lnianym. Rozrobimy 4 mieszanki. Dwie z nich będą totalnie naturalne, czyli siemię lniane z gorącą wodą i żelatyna z gorącą wodą. A do dwóch, do tych samych w zasadzie mieszanek, dodamy jeszcze maski na włosy, żeby działanie było lepsze, żeby zapach był bardziej przystępny. I taki sposób też jest polecany w internecie, więc sami jesteśmy ciekawe efektów. Podzielimy głowę na dwie części. Z jednej strony położymy tą naturalną, z drugiej z dodatkiem maski. No i co? Pierwsze, myjemy włosy i nakładamy produkt. Robimy pierwszą miksturę. 2 łyżki siemienia lnianego. Trzeba zalać szklanką wody. No tu mamy szklankę. Pomieszamy to trochę. Ok, po tym jak to dobrze rozmieszamy, to już się zaczyna robić coraz bardziej gęste. Zostawimy na 5-10 minut, napuchnie. Dlaczego robiłam to w tym sitku? A żeby później nie mieć ziarenek na włosach. Ok, pierwszą zostawimy. Druga mieszanka to 2 łyżki żelatyny i 4 łyżki gorącej wody. Tak, na oko. Na nasze fryzjerskie oko. To trzeba rozmieszać. Jedna i druga mieszanka nie ma bajecznego zapachu, niestety. O.
Mamy dwie mieszanki, jedną samą żelatynę, która nie ma zbyt przyjemnego zapachu, drugą żelatynę z maską. My użyjemy Absoluta. I tu mamy nałożyć około 2 łyżek tej maski. Czego już nie da się tak ładnie pomieszać, także weźmiemy nasze narzędzia. Ok, mamy dwie mieszanki. Wracamy do naszego siemienia. Jest bardziej zbite. Trochę pomieszamy, żeby się ładnie odcedziło. I do pewnej części wywaru z siemienia lnianego również dodamy dwie łyżeczki Absoluta. I widać, jak dużo tłuszczu mają te ziarenki siemienia lnianego. Ciężko nam wszystko połączyć. Bardzo się to rozwarstwia. Ok, mamy umyte włosy, umyłyśmy włosy szamponem oczyszczającym. Specjalnie nie nakładałyśmy żadnej maski, odżywki. Podzielimy teraz głowę na pół. Ja na jednej połowie nałożę same siemię lniane z wodą, a na drugiej siemię lniane jakby jeszcze wzbogacone odżywką. Kinga nałoży żelatynę. Jest odważna, bo powiem wam szczerze, że zapach jest nieziemski.
No, zapach jest ciężki.
Kinga to porównała. Powiedziałaś, jak to pachnie?
No, trochę mokrym psem.
<laughs> Jak mokry pies, więc jakby generalnie ja bym się nie odważyła, więc brawa dla Kingi. Dzielimy włosy na pół. Staramy się to robić tak, jak wy byście to normalnie zrobili w domu, więc myślę, że ciężko będzie nam to robić nieprofesjonalnie, aczkolwiek zrobimy wszystko, co w naszej mocy.
You want jakiś czasem bez odżywki.
Nie wiem, ciężko bez lustra to w ogóle robić.
No, dokładnie. Ale chyba jakoś wyszło.
Okej, ja robię sobie przedziałek lekko tutaj na boku, bo normalnie tak noszę, inaczej nie mogłabym faktycznie porównać działania tych dwóch specyfików. I teraz dobra, jedną stronę sobie podepnę, żeby mi się nie pomyliła. I tu będziemy nakładać. Myślę, że tutaj tak samo musimy podzielić włosy na partie, ponieważ jeśli nałożymy produkt od razu na wszystko, on nie zadziała. Musimy pamiętać, żeby zrobić jakieś małe separacje, w sensie odznaczyć jakoś włosy, podzielić i wcierać ten produkt za każdym razem.
Podzielić się, no.
No działa. Idziemy w drugie. Samo siemię lniane, sama żelatyna.
Okej.
Żelatyna jest zdecydowanie gęstszym produktem. Albo ja coś źle rozrobiłam. Biorąc pod uwagę przepisy na takie domowe maski, które znaleźliśmy w internecie, takie było zalecenie. Także działamy.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Trochę glutowate, ale powiem szczerze...
Kurczę, ja nie wiem, jak to nałożyć, bo to już się stękło.
Chodź, ej, pokażemy, jak to wygląda, no bo to już trochę ostygło.
Powiem szczerze, to jest taka galaretka. Jakby...
Zostawiamy to tak na włosach, czekamy pół godziny, po czym dokładnie spłukujemy. Nie będziemy już ponownie myli włosów. Zobaczymy, jak te włosy nam wyschną, jaki faktycznie będzie efekt. Czy to działa żelatyna, bądź też siemię lniane samo w sobie, czy jednak ta maska do włosów. Ale okej, za chwilę się dowiemy, porównamy, powiemy o swoich odczuciach.
Tak.
Jesteśmy już pół godziny po, na moich włosach zadziało się mniej więcej nic, w sensie są nadal mokre.
A moje <laughs> są po prostu sztywne.
A Kingi włosy są <laughs> mocno utrwalone. Powiem wam, jesteśmy trochę przerażone. Zastanawiam się, czy to się zmyje. Jak nie, to będziemy mieć pipi lasztrum.
Ale mnie pocieszyłaś.
Okej, jesteśmy po suszeniu i powiemy Wam, że jesteśmy w totalnym szoku. Przy zmywaniu włosów strona, na której były naturalne produkty, czyli sama żelatyna albo samo siemię lniane, były zdecydowanie gorsze, nawet byliśmy przerażone, jak my się w ogóle potem rozczeszemy, te włosy są w strasznym stanie, to jest jakaś totalna ściema i nie działa. Ponieważ ta część, gdzie była maska, no po prostu oczywiście gładka, piękna, pachnąca. No i zaczęliśmy suszyć i nagle okazało się, że im bardziej suche włosy, tym łatwiej się rozczesują. Wysuszyliśmy jedną, drugą stronę, dosłownie tylko lekko przejechałyśmy szczotką, żeby było bardziej wygładzone, ale tylko troszeczkę. I okazuje się, że strony, gdzie mamy naturalny produkt, są o niebo lepsze. To dla mnie to jest ta strona i myślę, że to widać, że ta jest gładka, a ta jest bardziej spuszona. I u Kingi tak samo, tutaj ta strona miała samą żelatynę i zdecydowanie włosy są bardziej miękkie, naprawdę one nawet bardziej błyszczą, ładniej załamuje się światło, a tu jest strona z absolutem, jakby też jest ok, ale myślę, że jesteśmy jeszcze Wam winne takie ogólne wnioski. Przy laminowaniu włosów, przy tym co znaleźliśmy w internecie, głównie polecane jest stosowanie żelatyny bądź też siemienia lnianego z dodatkiem odżywki lub maski. Okazało się, że ta maska lub odżywka totalnie nie są potrzebne, bo te produkty już robią swoją robotę. Być może, że w połączeniu z innymi składnikami, które są zawarte w masce, osłabiamy działanie żelatyny bądź też siemienia lnianego. Więc jeśli używamy naturalnych rzeczy, może warto skupić się tylko i wyłącznie na tych naturalnych. No, same widzicie, my jesteśmy fryzjerkami, uwielbiamy profesjonalne produkty, uwielbiamy Absolute Repair, którego użyliśmy. I jakby jesteśmy totalnym zwolennikiem używania produktów, które na nas działają. Nie powiemy, że każdy produkt naturalny jest super. Uważam, że produkt musi być podebrany pod włos i jeśli dany produkt działa cuda, on jest dla nas dobry. A tutaj okazuje się, że nagle sposoby, które teoretycznie wyśmialiśmy i strasznie wyśmialiśmy przy myciu włosów, są skuteczne. Więc oczywiście musimy to powtórzyć parę razy, żeby wyciągnąć jakieś konkretne wnioski, jak to działa przy takim procesie długotrwałym na włosy. Na pewno będziemy z Wami o tym rozmawiać. Porównamy jakieś swoje sposoby na pielęgnację. Myślę, że Wy też przyjdziecie i powiecie nam, a kurczę, tutaj może dodajcie czegoś więcej, czegoś mniej, inaczej to ogrzejcie i lepiej to zadziała. A więc nie możemy się doczekać już tych rozmów. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Jesteśmy w totalnym szoku, jaką pracę robią naturalne specyfiki, więc jeśli macie czas, możecie to zrobić, totalnie polecamy.
Polecamy, zdecydowanie.